Siemanko, witajcie na kanale u Majstra. Jestem w Atrium Kasztanowa w Pile. Cześć. Słuchajcie, dzisiaj jest drugi dzień, niedziela, 15 grudnia i chciałem Wam pokazać, w jaki sposób wyglądają takie warsztaty i walki spinnerów, które dzisiaj się odbywają, które są organizowane przez Lords of the Bricks, czyli Patryka Bejnarowicza. Więc oprowadzę Was teraz. Może nawet siebie zobaczycie tutaj i zrobimy jakieś wywiady fajne, małe z Wami, jak Wam się to podoba. I dajcie znać koniecznie w komentarzu, czy tutaj byliście na tym filmiku, czy nie. To jedziemy z tym. Siemanko. Cześć. Słuchajcie.
Akurat grupka zrobiła na zdjęcie grupowe, to zapraszam.
No i jak widzicie, zrobiła nam się grupa na zdjęcie. Jak się bawisz?
Świetnie.
Chłopaki?
Też. Też.
Chcecie kogoś pozdrowić? Nie chcecie.
Pozdrawiam mamę.
Dobra, super, dobra, zaczynajcie grę. To jest walka spinnerów. Śmierć na śmierć i klocki. Patrzcie, zobaczcie. O! Wygrał czerwony. No dobra. Idę, idę. Grupowe zdjęcie?
Ninja Go.
Kłaniam się, nie?
Ninja
Dziękujemy.
Siema, siema. Dobra, to zrobię z tobą pierwszy wywiad. Trzymaj.
O, okej, jasne. Dobrze, super, zaraz zrobimy. Co tam, Kasiu?
Pierwszy raz na takim evencie?
Nie pierwszy raz. W tym roku?
Okej, a to jest w ogóle końcówka roku, jest 15 grudnia.
<laughs>
Słuchaj.
Nie, jeżeli chodzi o eventy, to będzie pewnie jeden z ostatnich eventów w tym roku, ale świetnie zorganizowany i takiego eventu jeszcze nie było w Pile, tym bardziej, więc fajnie, że jesteśmy tutaj wszyscy razem. Zbliżają się święta, zaraz nowy rok. Myślę, że wydaje mi się, że w nowym roku to dopiero będzie się działo.
A słuchaj, powiedz mi, czy ze wszystkimi osobami tutaj, tak jak ze mną, wiesz, często przebywasz na takich imprezach?
Mhm. Jak tylko mogę, tak naprawdę.
Jak tylko możesz. A jak się ogólnie, no, a jak ci się podoba organizacja tutaj?
Czyli tak, no. Znaczy organizacja jest świetna, organizatorem był Patryk Bejnarowicz, tak naprawdę.
To już wspominałem, no.
To wspominałeś, no to bardzo dobrze.
Tak, tak.
Tak naprawdę wszystko tutaj jest dopięte w najlepszym calu po prostu.
Bo to nawet pokazuję teraz kolejkę z tyłu, jaka jest ogromna.
Wszystko wygląda dobrze. Tak. Tam jest kolejeczka. Kolejeczka też nawet się troszkę zmniejszyła już, bo jeszcze wcześniej to była dużo, dużo większa.
Jeszcze większa, nie?
Tak, tak, tak. Więc ogólnie mamy Maćka i Klocki, tu mamy poskładanego, czyli Daniela.
No bo tak, bo mamy Macieja, Maciek i Klocki, Daniela.
Jest Lords of the Bricks, czyli Patryk.
Tam stoją dwa puchary zwycięskie.
Jesteś tam, pucharki sobie stoją. Pomagamy, gramy, jest tutaj przecież jesteś ty, no to już lepiej być nie może.
Dobra. A powiedz mi, jak twoje umiejętności ninjagowe?
No. Ninjagowe, szczerze mówiąc, przez te 2 dni eventu to nauczyłem się dużo ciekawych technik.
O.
Podobno nawet można to robić zza pleców, zrobiłem, to udało się, więc jest fajnie.
Czyli widzicie, na takich, bo my organizowaliśmy to, że staliśmy sobie w takiej przy jednej arenie i trenowaliśmy i trenujemy do tej pory osoby, które będą walczyły z bossem. I ten boss tutaj w nagrodę rozdaje takie gazetki.
No, bardzo fajne gazetki.
Takie, o, tutaj właśnie jest wygrana, wygrałeś z bossem?
Zobaczcie sobie, jak tam zaprezentował gazetki.
Wygrałeś z bossem? Powiedz mi, o, dziękuję Łukaszu, dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Proszę bardzo, proszę bardzo, kontynuuj.
Powiedz mi, jak się walczyło z bossem?
Fajnie.
Tak, ale za którym razem go pokonałeś?
Za trzecim, za ostatnim.
Za trzecim razem? A było ciężko?
Tak.
Okej, ale wygrałeś gazetkę. Okej, a kupujesz takie w ogóle gazetki, takie magazyny?
No to nie, ale fajnie, że dostałem.
Okej, a czytałeś kiedyś takie? Może cię zainteresują.
Tak, kiedyś czytałem.
Bo wiesz, że to jest taka firma z Łodzi, która specjalnie dla was przygotowuje takie gazetki, takie panie, cztery, które wszystko tam ogarniają w środku, jak to ma wyglądać. Dobra, chcesz kogoś pozdrowić? Jednak? Jeszcze raz?
No, mogę pozdrowić mamę i babcię, bo przywiozły mnie tutaj.
Uhu. Ło, to jest niesamowicie wdzięczny chyba, co? A która, powiedz mi, czy osoby, które tutaj są, obserwujesz gdzieś na Instagramie albo na YouTubie, albo coś takiego?
Na YouTubie Poskładanego najczęściej oglądam.
Poskładanego? Okej, a oglądasz mnie? Czekajcie, muszę to zobaczyć.
Niezbyt kojarzę pana, ale
No to teraz będziesz musiał znaleźć. Mayster Łukasz Górecki. Taki gościu z kaczuszkami, taki plecak. Jak zobaczysz gdzieś na YouTubie, to zobaczysz swój film.
jasne.
Trzymaj się, dzięki.
Dziękuję.
Piona. Siemano.
Cześć, czy moglibyśmy prosić o autografy?
No dobra, spoko, pewnie. Już wam daję autografy. A wy udzielicie mi wywiadu? Szybkiego?
Możemy.
To chodźcie tam.
Chęcią.
Dobra, to czekajcie. Ustawimy autografy. A, mam markera. Mam markera? A też mam. Jak wam w ogóle się, jak wam się gra tutaj, grało? I zwyciężyliście? Jak widzę, jak jest to zdobyte, to zwyciężyliście. Ło, mój ulubiony ziomek. Dobra, to podpiszę się tutaj, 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 tutaj. A obserwujecie mnie na YouTubie?
Na Instagramie.
Ło, to na Instagramie, to wszystko wiesz na bieżąco.
Bo na YouTubie nie mogłem znaleźć pańskiego kanału.
A, to teraz będziecie musieli poszukać, bo będziecie na filmiku.
Ale kiedyś pana też spotkałam w Gdańsku, ale się wstydziłem.
O nie. To trzeba było normalnie podejść, proszę. Majster, dobra. Piszecie sobie majster, to mnie znajdziecie. Dobra, to ja chciałem tylko z wami krótki wywiadzik zrobić. Słuchajcie, jak mogę, tutaj trzymaj mikrofon, możesz mówić do tego mikrofonu. Okej, mam pytanie takie. Pierwsze, czy często grałeś w spinnery, czy to był twój pierwszy raz?
U kolegi kiedyś.
U kolegi, okej.
Tak.
A jaki jest twój ulubiony ninja? Bo na pewno Ninjago się interesujecie wszyscy w trójkę, co?
Tak.
Jaki jest twój ulubiony ninja?
Kol.
Cole. Okej. Trudno się walczyło z bossem?
Wczoraj łatwiej na pewno.
Wczoraj łatwiej, czyli jednak Maciej jest troszkę mniejszym, takim lżejszym bossem niż ten dzisiejszy.
Mhm. Ale też wybraliśmy poziom trudny.
To poziom trudny wybraliście.
Mhm.
Okej, dobra. Chcesz kogoś pozdrowić?
Mogę pozdrowić kuzyna Wiktora.
No dobra, świetnie, dzięki wielkie. Proszę bardzo, mikrofon dla Ciebie, piąteczka. Okej, cześć. Możesz powiedzieć, jak się nazywasz, bo zapomniałem o tym.
Michał.
Cześć Michał, słuchaj, pierwszy raz używałeś spinnerów Ninjago?
Pierwszy raz.
Jak ogólnie?
Ogólnie jest ok, nie mam, nie wiem, jakby to.
Nie masz doświadczenia jeszcze?
Nie mam doświadczenia w tym i dopiero się uczę jakby w tym.
Okej, ale a Ninjago znasz?
Znam, znam.
Jaki jest twój ulubiony ninja?
Kai.
Kai? Okej, świetnie. Dobra, dzięki wielkie. Możesz przekazać mikrofon. Piąteczka za dzisiaj. Dzięki, bawcie się dobrze. Cześć, jak się nazywasz?
Max.
Max. Pierwszy raz w Ninjago?
Nie.
Nie? To Max jest doświadczony, widzę. Max jest doświadczony. Okej, Max, jak ci się walczyło?
Dobrze.
Dobrze? Słuchaj, a jaki jest twój ulubiony ninja?
Kol.
Kol? Okej, świetnie. Słuchaj, a będziesz jeszcze przychodził, jak będą takie eventy, bo w ogóle z Piły jesteście?
Tak.
Nie? Gdzieś tam kawałek dalej?
Znaczy,
No? Okej. Dobra, słuchaj, Max. Dzięki wielkie, piąteczka. Dzięki wielkie, chłopaki, trzymajcie się. Hejo. No dobra, to lecimy na następną tą strefę. Teraz mamy Macieja. Zahaczymy Macieja. Dobra.
Coś mam konkretnego powiedzieć?
Jest Maciej i Klocki. Więc robimy szybki, krótki wywiad z Maciejem.
Okej.
Także Maciej, twój mikrofon dla Ciebie.
No. I co, o co chcesz zapytać dzisiaj?
O co ja będę się pytał? Maciej, pierwsza rzecz jest taka.
No, pokaż w ogóle kolejkę, całkiem sporo osób jest, co?
Tak, jest bardzo dużo osób tutaj w kolejce.
Że frekwencja dopisała pierwszego i drugiego dnia.
Tak, to jest w ogóle niesamowite. I teraz Maciej, bo ty ogólnie wymyśliłeś i opatentowałeś.
No.
Ja już się pytałem Ciebie w...
No, zbyt duże słowo, bo po prostu te plansze zbudowałem według własnego pomysłu, ale spinnery, no to były kilka lat temu dostępne jako zestawy, nie?
No teraz jeszcze słyszałem, że ogólnie wracają od stycznia.
Wracają, chociaż to jeszcze nie wiemy dokładnie, jaka będzie mechanika, nie?
O!
Ten model spinnerów bardzo lubię.
O, to pokażę.
On ma taką długą linkę, no i po prostu musimy sobie tutaj przez ten otwór to przeciągnąć, kielichem do góry nogami. Gdybym nie trzymał mikrofonu, to bym to pokazał.
No to proszę bardzo.
O, cyk, szybka akcja i przeciągamy linkę. No i spinner jest gotowy do odpalenia. Ale to chyba koniec naszego krótkiego wywiadu, bo lecimy do zdjęcia.
Tak, dziękuję. Także bardzo mocno dziękuję, Maciej.
Eventy, eventy, to się rządzi swoimi prawami.
Dokładnie, także serdecznie pozdrawiamy. Chcesz kogoś pozdrowić?
Pozdrawiam wszystkich, którzy chcą czuć się pozdrowieni.
Tak, a to jeszcze mam jedno pytanie. Jaki jest twój ulubiony ninja?
Chodź do zdjęcia już.
Jaki jest ulubiony ninja?
Kaj.
Wiedziałem. Idziemy do zdjęcia.
Chodźmy do tego zdjęcia wspólnego.
Co? A kto robi zdjęcie? Kto robi zdjęcie? Nikt nie robi zdjęcia? Tak?
Chodźcie, chodźcie. Daj, tutaj tam pan ci zrobi zdjęcie. Proszę. Ja idę gdzieś.
No dobra. No, jak widzicie, zdjęcia, zdjęcia, zdjęcia. Wszyscy jesteśmy razem.
No.
Świetnie. A może pan jeszcze mój telefon podnieść tam do góry? I tego jak go podnieść tutaj. Możecie jak pomachać, coś pomachać? Dzięki, dzięki. I tyle, dzięki.
Pod wideo coś.
Dobra, dzięki wielkie.
Poczekajcie, to ja też takie nagram.
Dzięki wielkie.
I moim można. Już.
Dobra, ja już ten. Wracamy do gry. Machamy?
Tak, machamy tym razem dla Łukasza.
Idę machać. Uuu. Jak widzicie, influencerem się człowiek nie rodzi, influencerem się zostaje.
Czyli wracamy do stołu.
No dobra, to teraz jest tak. Jak wygląda taka akcja? Już Wam wszystko opowiadam. Więc akcja wygląda w taki sposób, że
Wprowadzacie
osoby tutaj czekają w kolejce. Gotowe do wejścia. Cześć, cześć. Gotowe do wejścia. Wchodzi się i jest pierwszy stage tutaj.
złoty sygnał.
Podchodzi się do pierwszego stage'u, czy do pierwszej.
Na hasło go puszczamy. Kto się kręci dłużej, nie wypadnie z planszy, ten zdobywa punkt. I po prostu jeżeli mnie pokonacie, to uznam, że będziecie gotowi na przejście dalej.
I Maciej tłumaczy zasady, w jaki sposób się gra.
Ale na początek między sobą trochę pograjcie. Czyli tak, czerwony, zielony. Jesteście kolegami normalnie, czy... Tak. O, no to widzicie, wszystko znacie. Ninja, go! Dobra.
Tak wyglądają rozgrywki. I tutaj to jest level podstawowy, tak mi się wydaje.
To było drobne przyblokowanie czerwonego, ale to jest początek, także na luzie.
Tutaj zdobywają umiejętności od mistrza Spinjitzu.
Ojeny.
Więc w tym momencie wytrenowani, są gotowi.
Czuję się jak Sensei Wu teraz, nie?
Dokładnie tak, są wytrenowani i mogą iść na kolejną arenę, zmierzyć się z kolejnymi osobami.
Jeszcze nie są, jeszcze nie są. Ta dwójka jeszcze nie jest gotowa, myślę.
Jeszcze, ale niedługo będą. Na kolejnej arenie jest Daniel i kolejne osoby tutaj szlifują swoje umiejętności Spinjitzu.
Normalnie możesz robić tak naprawdę tak, że najpierw wkładasz sznurek, a potem ninja, jak ci tak będzie wygodnie. Dobra, uwaga. Ninja, go. Oj, i znowu. Ty, poczekaj, zobaczymy.
Dużo, dużo siły.
Może
Skoczy na arenę, skoczy na arenę.
Może wróci.
No chyba nie da rady. Już się ten, w miejscu stoi. Dobra, no.
Dobra.
Dłużej się kręcił, ale wypadł z areny, także no wiadomo. Punkt dla niebieskiego.
To Daniela się zapytamy tylko o dwie rzeczy.
Dobra.
Czy mogę z pucharem zdjęcie?
No pewnie, że możesz.
Nie, jak...
Pewnie, że możesz.
O, właśnie tak. Dobra, uwaga. Ninja, go. O, ty, ładnie tu wjechali w ten ruch.
Pojechał.
No i idą łeb w łeb.
No i?
Widzisz? Czerwony w ścianę wpadł, niestety. To go przyhamowało.
No dobra. To spróbujcie.
Dobra, ładujcie, ładujcie ten na
A ja zrobię szybkie, szybkie pytanie. Daniel, słuchaj.
No, witam.
Czy lubisz Ninjago? Nie musisz odpowiadać na to pytanie. <laughs> Znaczy okej, dobra, tolerujesz.
<laughs> Oddalam to pytanie.
Tolerujesz, czyli nie masz ulubionego ninja? Nie masz. Dobra, znaczy wszystkich lubi. Okej, słuchaj.
Tak.
Czy pierwszy raz na takim evencie?
Na takim, z arenami, tak.
Mhm.
Z ninja, nie miałem do czynienia z walkami ninja. No to jest niesamowite nowe doświadczenie.
Okej. I jak się tobie podoba? Bo ja ogólnie miałem takie samo coś. Maciej mnie uczył wcześniej i to było niesamowite i w sumie mi się to...
Mhm. No, samouczek był fajny, aczkolwiek powiedziałbym, jakiś brakuje mi urozmaiceń trochę, bo no właśnie, jak się po prostu wchodzi jako taki uczestnik, gra się kilka rund, to fajna zabawa, ale jak tutaj już stoję jakiś czas, to brakuje mi jakichś urozmaiceń właśnie, żeby coś ciekawszego się działo w tych pojedynkach też, nie?
No. Ja je wprowadzałem. No. Okej. Okej, dobra. To ja mam taki pomysł.
Ja zgłoszę to potem do Maćka, bo to też...
<laughs>
Tak samo też mam zastrzeżenie odnośnie ninja. Mi się wydaje, że będzie ciekawe, jak każdy będzie mógł przynieść swoją figurkę, a nie przygotowane postacie, bo to no, odejmuje no, niewykorzystany potencjał, o tak powiem.
To samo mówiłem. To samo. Tak, tak, ale to mi się wydaje, że to jest takie, na takie mistrzostwa. Tutaj raczej się uczą dzieciaki, jak grać i później są organizowane przez Macieja mistrzostwa.
No a to muszą, no tak, ale przecież jak mają trenować, no muszą trenować swoje figurki, tak?
Urozmaicenie, o którym Daniel mówił.
No tak, tak, tak.
Które potem będą brać udział w mistrzostwach, a nie jakiś Maćka figurki.
I mieć moce, no.
On ma już doświadczone figurki, ludzie grają jego figurkami.
No właśnie, wyskilowane.
No właśnie, i one są po prostu wyskilowane, a gdzie mają trenować swoje? No nie, ja to będę zgłaszał, bo to tak nie może być.
Nie, nie, to dobra, to napiszemy petycję.
Tak.
Także Maciej będzie powstanie petycja, także tak, ja się podpisuję.
Tak.
Dziękuję.
Uczyńmy Mistrzostwa Ninja wielkimi znowu.
Dokładnie tak. Także zapraszamy na Mistrzostwa Ninja 2025.
Tak jest.
Dzięki, Daniel.
Dzięki.
Pewnie. Tak, tak, dawaj, chodź. No dobra, słuchajcie. Ja już mam prawie wszystkich już ogarniętych. Możecie autograf, już tylko skończę filmik na YouTube'a i już jedziemy. Słuchajcie, mamy, jak wiecie, jesteśmy w Pile, 15 grudnia. Ja się nazywam Mayster Lukasz Gorecki. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za to. Dziękuję Danielowi, dziękuję Łukaszowi, dziękuję Patrykowi, dziękuję Maciejowi za to, że powiedzieli kilka miłych słów. Trzymajcie się i pozdro od majstra. Turururururururu.